Klub nigdy nie ma problemu z zapraszanymi gośćmi. Kiedykolwiek się zwracamy, zawsze nas odwiedzają. Jak pamiętacie, panie, już była u nas Gessler, była
Perfekcyjna pani domu.
Perfekcyjna pani domu. Etker, a tym razem nasza projektantka mody Ewa Minge zgodziła się przyjąć zaproszenie i przyjeżdża ze swoją kolekcją. Ponieważ ma kontakty w świecie mody, zaprosiła swojego kolegę Gok, czyli Van Gogh, nie ten, co malował, ten, co ubiera. Więc wielkie wydarzenie na Tatrzańskiej. Obejrzymy, pewnie skorzystamy. Można potem podpisywać umowy, zamawiać kreacje, więc wybierajmy.
Jest!
Witam panie serdecznie. W związku z tym, że mi nieźle zapłacono, przyjechałam tu do was z odległej Zielonej Góry wraz z moim przyjacielem z Londonu.
Naj, naj, tutaj tak, ale u nas też jest pięknie.
Powiem ci tak, panie tutaj mają niezłe portfele.
Ja liczę na to, bo u nas coraz gorzej z kasą. Pokaż, jakie są twoje pomysły, ja pokażę swoje, a te panie coś wybiorą.
Okej. Modelka numer 1. Kolekcja ciąża lato, jesień, zima. 9-miesięczny strój. Jakby to powiedzieć, sprawcy nie ma.
Moherowy berecik.
Ale która by chciała odebrać ciążę, zapraszamy na zaplecze.
Dostaję.
Ewa, powiem ci, twoja kreacja jest kolorowa.
I know, I know!
Piękna, kolorowa. Ja trochę poczaruję, bo wiem, że u was takie coś jak Andrzejki?
Tak?
Andrzejki, moment. Przestało działać.
Znaczy Andrzeja, że to?
No, tak.
No.
A ciąża Andrzeja! Też. Działa.
Andrzej temu winien.
Działa. To ja wam teraz zaprezentuję. Może wam się spodoba. Mam taką nadzieję. Proszę pani. U nas każdy może wyglądać pięknie, bez względu na to, ile waży.
Oj, nie powiem.
Nieważne, czy taki, czy taki. Wygląda cudnie, a oto dowód. Szary. Panie Danusiu, zapraszam.